Afrykańskie słońce płonęło bez litości, podczas gdy Sara Miller ocierała pot z czoła w Centrum Ochrony Zwierząt w Kenii. W wieku dwudziestu ośmiu lat już stawiła czoła wielu wyzwaniom, pracując w ośrodku konserwatorskim, ale nigdy tak surowej suszy jak ta, która nękała region od miesięcy. Tego ranka przybyło sześć zwierząt, każde ze swoją własną historią przetrwania w tym trudnym okresie. Centrum było już dawno przeciążone, z pełnymi wybiegami i wyczerpanym personelem, który pracował ponad siły. Sara ledwo mogła poruszać ramionami po trzech kolejnych dniach dwunastogodzinnych zmian bez odpoczynku. Delikatne pukanie przerwało rutynę pracy, gdy pojawił się doktor Martin, dyrektor centrum, z poważną miną na twarzy. Przyniósł pilne wiadomości od zespołu antybrakonierskiego, który znalazł lwiątko liczące zaledwie osiem tygodni obok zwłok swojej matki. Młode miało ranną przednią łapę, było poważnie odwodnione, a w jego oczach odbijała się czysta desperacja po traumatycznych przeżyciach. Problem polegał na tym, że centrum nie miało miejsca, aby go przyjąć ze względu na przepełnienie. Sara stanęła przed prowizoryczną klatką, patrząc na te okrągłe i drżące oczy koloru bursztynu. W tej chwili, gdy ich spojrzenia się skrzyżowały, podjęła decyzję bez zbyt długiego zastanowienia. Zaproponowała zabranie lwiątka do swojego domu, aby opiekować się nim tymczasowo. Było to wyraźne naruszenie regulaminu, ale czasami współczucie musi przeważyć nad normami. Doktor Martin zgodził się z niechęcią i dał jej dwa tygodnie na załatwienie odpowiedniego miejsca w centrum. Stary samochód Sary jechał czerwoną ziemną drogą do jej małego domu na obrzeżach miasta. Każda dziura sprawiała, że klatka przykryta kocem trzęsła się, a z środka dochodziły przestraszone jęki małego zwierzęcia. Nie był to pierwszy raz, gdy Sara zabierała pracę do domu, ale nigdy nie było to ze stworzeniem tak niebezpiecznym i delikatnym jednocześnie. Dom spokojny, z kości słoniowej ścianami i przestronnym tarasem czekał na nią. Mieszkała tam z Richardem, swoim siedemdziesięciopięcioletnim ojcem, emerytowanym profesorem biologii, który przekazał jej miłość do przyrody od dzieciństwa. Światło popołudnia przesączało się przez okna, oświetlając jego srebrzyste włosy, gdy siedział w swoim ulubionym fotelu. Trzy lata temu zdiagnozowano u niego łagodną demencję, chorobę, która postępowała powoli, ale nieustannie, zabierając jego wspomnienia jak fale, które wymazują ślady na piasku. Po śmierci matki Sara przeprowadziła się z powrotem do niego, aby zrównoważyć swoją wymagającą pracę z opieką nad tym mężczyzną, który powoli oddalał się od świata. Gdy Sara weszła z przykrytą klatką, Richard podniósł wzrok ze starej książki o afrykańskich ptakach. Na chwilę jego zamglone oczy zabłysły iskierką ciekawości. Sara uśmiechnęła się i postawiła klatkę na podłodze, delikatnie wyjaśniając mu, że to ranne zwierzę, którym musi się tymczasowo opiekować. Zanim mogła sprecyzować, o co chodzi, Richard już zobaczył małego lwa drżącego pod swoim złotym futrem. Uśmiech zakwitł na jego pomarszczonym twarzy, pierwszy, który Sara widziała od tygodni. Szczeniak! Wykrzyknął drżącym głosem. Sara otworzyła usta, aby go poprawić, ale słowa utknęły jej w gardle. Ile czasu minęło, odkąd widziała ojca tak szczęśliwego, z tą iskierką rozpoznania w oczach. Zdecydowała się delikatnie przytaknąć. To będą tylko dwa tygodnie, powtarzała sobie w myślach. Richard uklęknął obok klatki i bez strachu czy wahania pozwolił swoim drżącym palcom pogłaskać miękkie futro przez pręty. Nazwał go Scout, imię pochodzące z jakiegoś odległego wspomnienia, o którym Sara nigdy nie słyszała. Może pochodziło z jego dzieciństwa lub z jakiejś zapomnianej historii. Tej nocy Sara przygotowała ciepły kącik w pralni z miękkimi poduszkami, lampą grzewczą i bezpieczną przestrzenią. Ostrożnie oczyściła ranę lwiątka, podała mu mleko modyfikowane z antybiotykami i upewniła się, że odpoczywa. Gdy wróciła po prysznicu, zaskoczyła ją scena, którą zastała. Richard przysunął krzesło do kącika i czytał na głos starą książkę z baśniami, mocnym i głębokim głosem z dawnych lat. Małe lwiątko, które już nazywali Scout, było skulone na poduszce, nie odrywając swoich dużych oczu od twarzy Richarda, jakby rozumiało każde słowo. Po raz pierwszy od miesięcy w domu panowała cisza. Richard nie wzywał głośno osób, których już nie było, ani nie błąkał się zagubiony w nocy. Panowała spokojna cisza, którą Sara uważała za straconą na zawsze. Pierwsze dwa dni minęły w niepokoju. Scout ledwo chciał jeść i kurczył się w kącie ze przestraszonymi oczami. Sara obawiała się, że to delikatne stworzenie nie zdoła przeżyć, ale trzeciego dnia wydarzył się cud. Ledwo świt, gdy Sara obudziła się od cichego mamrotania. Szła cicho do pralni i zatrzymując się w progu poczuła, jak serce jej zamiera. Richard był tam, obudzony wcześniej niż zwykle, co było dziwne w ostatnich miesiącach. Siedział na drewnianej podłodze oparty o ścianę, rozmawiając ze Scout łagodnym głosem, który Sara uważała za utracony przez chorobę. Opowiadał mu wymyślone historie przygód, spacery po nieskończonych lasach, wyprawy wędkarskie nad spokojnym jeziorem, noce pod rozgwieżdżonym niebem. Scout słuchał uważnie, nie odrywając od niego wzroku, jakby naprawdę rozumiał każde słowo. Następnie Richard położył przed lwiątkiem mały kawałek kurczaka. Lew wahał się tylko przez chwilę, a potem podszedł jeść bezpośrednio z jego ręki. Sara wstrzymała oddech. Sama próbowała go karmić przez dwa dni bez powodzenia. Było coś w spokoju i cierpliwości jej ojca, Co zdołało dotrzeć do tego dzikiego stworzenia. W tym momencie narodziła się szczególna więź między nimi oboma. Od tego czasu Richard spędzał każdą chwilę przytomności ze Scout. Czytał na głos, wymyślał opowieści, a nawet śpiewał stare kołysanki. Lwiątko odpowiadało w sposób, jakiego Sara nigdy nie widziała. Szukało ciepła Richarda, tuląc się na jego kolanach godzinami, wydając małe dźwięki zadowolenia, gdy starszy mężczyzna głaskał jego złote futro. Stopniowo Sara zauważyła zmiany w swoim ojcu. Wstawał wcześnie każdego ranka, niecierpliwy, aby zobaczyć lwiątko. Nie zapominał go nakarmić, chociaż często pomijał własne posiłki. Zaczął prowadzić notatnik, aby rejestrować rozwój Scout, nawyk z dni nauczycielskich, który Sara uważała za wygasły. Najbardziej zaskakujące było to, że zaczął opowiadać Scout wspomnienia z młodości, które choroba wydawała się wymazać. Opowiadał o życiu na farmie, wspomnieniu pierwszego psa, a nawet o dniu, gdy poznał matkę Sary. Historie, których nigdy nie opowiedział córce, ale które teraz dzielił z tym milczącym słuchaczem o głębokich oczach. Tymczasem Scout prosperował. Jego rana się zagoiła, zaczął przybierać na wadze i wykazywać wyraźne oznaki swojej dzikiej natury. Ostrzejsze kły, pazury gotowe do testowania swojej siły, figlarnie skoki przypominające, że to nie był pupil, ale drapieżnik w formacji. Sara wiedziała, że dzień pożegnania się zbliża, jednak dla Richarda nadal był tylko uroczym szczeniakiem. Kupił mu małą niebieską obrożę z wygrawerowanym imieniem i zawsze oszczędzał mu część kolacji. Nawet nauczył go siadać, a Scout cudownie wydawał się rozumieć komendę lub po prostu chciał mu sprawić przyjemność. Pewnego popołudnia, wracając z centrum ochrony, Sara zatrzymała się w korytarzu i poczuła, jak serce jej się ściska na widok sceny, którą zastała. Richard i Scout spali razem na sofie. Lwiątko miało głowę pod brodą starca, a jego małe ciało odpoczywało na jego piersi, oddychając w tym samym rytmie. Światło księżyca wpadało przez okno i kąpało scenę w srebrnym blasku. Dwie istoty z różnych światów znalazły pociechę w objęciach drugiego. Sara obserwowała ich w milczeniu, wzruszona i jednocześnie zaniepokojona, wiedząc, że ich rozdzielenie będzie znacznie trudniejsze niż sobie wyobrażała. Koniec drugiego tygodnia nadszedł z telefonem. Doktor Martin poinformował ją, że przygotowali już miejsce w centrum dla Scout i że musi go zwrócić w ciągu trzech dni. Sara odłożyła słuchawkę, czując, jakby niewidzialne ręce ściskały jej serce. Jak mogłaby powiedzieć ojcu, że Scout musi odejść? Jak wyjaśnić mu, że ten przyjaciel, którego tak kochał, nie był psem, jak wierzył, ale lwem przeznaczonym do zostania niebezpiecznym drapieżnikiem? Co gorsza, co by się stało, gdyby odejście Scout wymazało iskrę świadomości, którą lwiątko przywróciło Richardowi? Z opuchniętymi i czerwonymi oczami po bezsennej nocy Sara wstała przed świtem, aby przygotować klatkę.
Wybrała ten moment, ponieważ wtedy jej ojciec zwykle spał najgłębiej. Myślała, że w ten sposób będzie mogła wykonać swój plan, nie mając do czynienia z jego spojrzeniem, ale wchodząc do salonu, napotkała coś nieoczekiwanego. Richard był przytomny. Siedział w swoim ulubionym fotelu ze Scout skulonym na kolanach. Było coś innego w nim. Plecy bardziej wyprostowane niż zwykle, oczy bardziej uważne, niezwykła jasność świeciła w jego obliczu. W rzadkim momencie jasności Richard wydawał się odgadnąć intencje Sary. Zapytał spokojnie, czy Scout potrzebuje zobaczyć lekarza, a milczące przytaknięcie jego córki było wystarczające do zrozumienia. Lwiątko wyczuło napięcie w pokoju i mocniej przylgnęło do kolan Richarda, wbijając małe pazury w tkaninę jego koszuli, jakby odmawiając rozstania z nim. Gdy Sara zbliżyła się z klatką, Scout wydał niespokojny jęk, patrząc raz za razem między nią a Richardem, szukając odpowiedzi na tych twarzach. Starszy mężczyzna pogłaskał plecy lwiątka, jego drżąca ręka przebiegła po złotym futrze. Stopniowo spokój powrócił do Scout, który pozwolił się pocieszyć znajomością tego dotyku. Richard pochylił głowę i przycisnął swoją pomarszczoną policzek do małego lwa, szepnąc słowa tak delikatne, że Sara nie mogła słyszeć, ale które wydawały się skierowane tylko do niego. Scout odpowiedział lizanie brody Richarda, gestem uczucia zarezerwowanym wyłącznie dla tego mężczyzny. Gdy Sara otworzyła klatkę, lwiątko cofnęło się, przyciskając do piersi Richarda. To on podniósł go z czułością, patrząc głęboko w oczy, jakby w tym momencie mówili sobie coś bez słów, niewidzialną obietnicę. Scout przestał się opierać i pozwolił się umieścić w środku, chociaż jego ogon poruszał się z niepokojem. Richard z udawanym spokojem wymamrotał, że przygotuje ciasteczka, czekając na jego powrót, a w dziwny sposób lwiątko wydawało się rozumieć. Scout oparł przednie łapy na prętach, nie odrywając wzroku od Richarda. Gdy Sara zamknęła drzwi klatki, lwiątko wydało niski i miękki dźwięk, nie warczenie drapieżnika, ale lament pełen smutku, który rozdarł serce Sary. Ich oczy skrzyżowały się na chwilę z oczami jej ojca. W tym spojrzeniu nie potrafiła odróżnić, czy było zrozumienie, akceptacja, czy po prostu mgła choroby owijająca wszystko. Droga do centrum ochrony wydawała się niekończąca. Wewnątrz klatki Scout poruszał się niespokojnie, potykając się przy każdym ruchu i wydając dźwięki niezadowolenia. Czasami zatrzymywał się, wciskając nos w pręty, wąchając, jakby szukał śladu Richarda w powietrzu. Nie był już tym słabym i delikatnym zwierzęciem, które Sara zabrała do domu. Teraz jego kły były dłuższe, pazury mocniejsze, mięśnie bardziej napięte, ale w tym momencie nadal był dzieckiem oderwanym od jedynej postaci, której ufał. W centrum doktor Martin przyjął go w milczeniu. Nowa strefa izolacji była gotowa. Przestrzeń ze skałami, drzewami i małym stawem, naśladowca natury. Ale nic z tego nie mogło się równać z ciepłem ramion Richarda. Gdy otworzyli klatkę, Scout nie wybiegł jak inne dzikie zwierzęta. Cofnął się, odmawiając wejścia w nieznane. Doktor Martin przechylił klatkę, aż lwiątko wyszło niechętnie. Jego futro się najeżyło, a wyzywające oczy przeszukiwały miejsce. Wydał niskie warczenie, gdy doktor się zbliżył, ale nie zaatakował. Zamiast tego szukał najdalszego kąta z wzrokiem utkwionym w Sarze i wyjściu, jakby nadal próbował znaleźć drogę powrotu do Richarda. Przystosuje się, powiedział doktor Martin cicho. Tu jest jego miejsce. Sara nie była tego taka pewna. Widziała, jak Scout patrzył na jej ojca. Nie jak zwierzę na człowieka, ale jak syn na swoją jedyną rodzinę. Teraz pozostał sam w świecie, którego nigdy nie znał. Wracając do domu, zastała Richarda stojącego przy oknie, patrzącego na drogę. Gest, który wkrótce stał się nawykiem. Gdy usłyszał otwierające się drzwi, jego wzrok skierował się na pustą klatkę. Przytaknął delikatnie, jakby wszystko rozumiał. Sara ze złamanym głosem wyjaśniła mu, że Scout jest w klinice może przez tydzień. Następne dni upłynęły w ciężkiej ciszy. Richard spędzał godziny patrząc przez okno, oczy utkwione w drogę prowadzącą do domu. Czasami przystawiał krzesło i zostało tam całe popołudnie, stara książka bajek otwarta na kolanach, jakby czekał, aż znajomy słuchacz wróci. Pytał o Scout, od czasu do czasu słabym, ale pełnym nadziei głosem. Z upływem dni te pytania stawały się coraz rzadsze. Choroba wydawała się postępować coraz szybciej, jakby obecność Scout zatrzymała na krótki moment nieuchronny przepływ czasu. Sara zadzwoniła do Centrum Ochrony, aby zapytać o zdrowie lwiątka. Doktor Martin wyjaśnił, że Scout nadal odmawia jedzenia i spędza długie godziny przy ogrodzeniu z oczami utkwionymi w drzwiach wejściowych, jakby na kogoś czekał. Minęły dwa tygodnie, a pytania Richarda o małego lwa prawie zniknęły. Część Sary poczuła ulgę. Przynajmniej jej ojciec nie musiał znosić bólu straty, ale inna część jej była głęboko smutna, ponieważ zapomniał o tym, co przywróciło mu tyle radości. Pewnego ranka główne drzwi domu zostały otwarte. Sara zaniepokojona pomyślała, że jej ojciec znowu wyszedł sam, jak już się zdarzało wcześniej. Jednak znalazła go siedzącego w bujanym fotelu na ganku. Obok niego był mały talerz z ciasteczkami w kształcie kości, smakołyki dla psów, których Sara nie pamiętała, żeby kiedykolwiek kupowała. Richard podniósł na nią wzrok z rzadkim błyskiem jasności w oczach i powiedział, że czeka na powrót Scout. Serce Sary się ścisnęło. Delikatnie wyjaśniła mu, że lwiątko nie wróci. Blade niebieskie oczy Richarda nagle się rozjaśniły. Przyznał, że wiedział, że Scout nie jest psem, chociaż nie mógł sobie dokładnie przypomnieć, czym był. Zachował tylko pamięć o tych dużych bursztynowych oczach, o małym dźwięku, który wydawał, gdy był szczęśliwy, i o tym, jak słuchał jego opowieści z absolutną uwagą. Ojciec i córka siedzieli w milczeniu, patrząc, jak słońce powoli wschodzi na horyzoncie. Richard przyjął prawdę z nieoczekiwanym spokojem. Wiedział, że Scout nie wróci, ale mimo to zdecydował się nadal zostawiać ciasteczka na wypadek, gdyby pewnego dnia przyszedł z wizytą. Czas płynął dalej, a choroba zabierała mu więcej wspomnień. Richard rzadko wspominał Scout, jakby stworzenie było tylko przelotnym snem. Jednak od czasu do czasu Sara odkrywała znaki, które dowodzą, że jego pamięć nadal żyła w jakimś zakątku jego umysłu. Talerz z ciasteczkami przy oknie, kawałek mięsa schowany z kolacji lub stara książka bajek otwarta na stronie, którą zwykle czytał lwiątku. Tymczasem w Centrum Ochrony Scout dostosowywał się do swojego nowego życia, chociaż nie w sposób, jakiego oczekiwali eksperci. Jadł wystarczająco, aby przeżyć, ale odmówił interakcji z innymi lwami. Spędzał godziny w kątach najbliższych wejścia, patrząc w dal, jakby czekał na coś, co nigdy nie przychodzi. Opiekunowie nazywali to zachowaniem zorientowanym na dom, dziwnym zjawiskiem u zwierząt reintegrowanych. Dla Scout jednak dom nie były to prerie ani stado lwów, ale starszy mężczyzna z bajkami. Sześć miesięcy później, w urodziny Richarda, Sara zabrała go do centrum. Chociaż już nie rozpoznawał wielu miejsc ani osób, nadal lubił obserwować zwierzęta. Przed strefą lwów Sara go zobaczyła. Scout, znacznie większy, odpoczywał na słońcu na skale. Rozpoznała go natychmiast po bursztynowych oczach, małej bliźnie na łapie i tym szczególnym sposobie przechylania głowy, gdy zwracał uwagę. Richard kontemplował go długo, przechylając głowę, jakby próbował złapać nieuchwytne wspomnienie. Nagle jedno słowo uciekło z jego ust. Scout. Sara spojrzała na niego zaskoczona, ale Richard nie oderwał oczu od młodego lwa. Lekki uśmiech narysował się na jego twarzy. Może to był tylko chwilowy moment jasności, lub może w najgłębszej części choroby więź ze Scout pozostała nienaruszona. W tym momencie lew podniósł głowę. Jego ciało się napięło, mocno powąchał powietrze i w momencie, który wydawał się wieczny, spojrzał bezpośrednio na Richarda i Sarę. Z jego gardła wydobył się niski dźwięk, nie groźby, ale pozdrowienia. Zszedł ze skały i zbliżył się do ogrodzenia pewnymi i spokojnymi krokami, pełnymi ciekawości i rozpoznania. Richard podniósł rękę, jakby chcąc go pogłaskać z odległości. Dobry chłopiec, szepnął ledwo słyszalnie. Scout zatrzymał się przed ogrodzeniem i przechylił głowę na bok, w ten sam sposób, w jaki robił to, słuchając opowieści. Mały gest, ale wystarczający, aby Sara zrozumiała. Pamiętał. Gdy odchodzili, lew pozostał tam, obserwując, aż zniknęli z pola widzenia. Później pracownik centrum powiedział Sarze, że to był pierwszy raz, gdy Scout zbliżył się tak blisko do ogrodzenia i pierwszy raz, gdy wydał dźwięk inny niż warczenia ostrzegawcze. W drodze do domu Richard zasnął w samochodzie z twarzą spokojną jak rzadko kiedy. Sara prowadziła w milczeniu z sercem pełnym emocji, smutku z powodu utraty, wspomnień ojca i przemijającego czasu ze Scout, ale także głębokiej pociechy. W tej chwili jakoś obaj się rozpoznali. Wracając, Richard znowu popadł w swoje zwykłe zamęt. Jednak tej samej nocy Sara znalazła go przy oknie, patrząc na rozgwieżdżone niebo. Na parapecie spoczywał talerz z ciasteczkami w kształcie kości. Czekał na starego przyjaciela, który przynajmniej we śnie nadal mógł wrócić. Sara go objęła, czując kruchość jego ciała i zrozumiała, że to był w pewnym sensie dar zapomnienia. Nie utrata pamięci, ale możliwość zachowania wiary i nadziei, nawet gdy rzeczywistość była zbyt twarda. W świecie Richarda Scout zawsze czekałby, aby wrócić do domu. I może w jakiś sposób to była prawda. W rzadkich błyskach jasności, w najgłębszych zakątkach serca, miłość nadal istniała, chociaż pamięć blakła, jak talerz ciasteczek umieszczony przy oknie każdej nocy. Akt wiary, który nie prosił o wyjaśnienia, który nie potrzebował logiki, gest, który udowadniał, że poza czasem i chorobą miłość trwała. A w centrum ochrony każdy wieczór Scout nadal siedział przy ogrodzeniu z wzrokiem utkwionym w drzwiach wejściowych. Dwie dusze rozdzielone odległością, ale połączone pamięcią, starszy mężczyzna kładący ciasteczka w oknie i młody lew czekający. Historia, która nigdy by się nie kontynuowała, ale która nigdy nie zostałaby utracona.